I ruszyły. O, oglądają się na siebie, nie ma chętnego do prowadzenia. Przez moment Serce, teraz zdaje się Franciscus. Tak jest, Franciscus, na drugim miejscu Pan Chico. Na trzeciej pozycji Imperator, na czwartym Serce, na piątym Dynamo Blues, na szóstej pozycji Pianistka i na siódmym miejscu Day of Reckoning. Franciscus wciąż prowadzi stawkę i za moment konie wejdą w zakręt. Franciscus poprawia zdecydowanie i próbuje oderwać się od rywali. Na drugim miejscu Pan Chico, na trzecim Serce, na czwartej pozycji Imperator, a później Pianistka razem z Dynamo Blues i z tyłu Day of Reckoning. Utrzymuje prowadzenie Franciscus, ale tuż za nim jest już Pan Chico. Bardzo ładnie dużym kołem przesuwa się Serce. Na prostą wyprowadza Franciscus i próbuje uciekać. Franciscus finiszuje Imperator. Franciscus, Imperator, Pan Chico. No, Imperator próbuje dobrać się do Franciscusa, a tu od pola też bardzo dobrze Dynamo Blues i Day of Reckoning. Franciscus, Dynamo Blues, Franciscus, Dynamo Blues. Dynamo Blues dobiera się do Franciscusa. Te dwa konie galopują łeb w łeb i razem wpadają na celownik.